Mam!
Potrzebne.
Jakieś 10 minut po kręceniu poprzedniego odcinka znalazłem diaksa! Widzicie? Opłaca się proszenie.
Ej! Nie krzywa, krzywa cholera.
Co? I co z tego? Ja chciałem pokazać tego diaksa, nie? Zaraz ją odstawię. W każdym razie to... No nie, no jeszcze będzie problem z dojściem do tego diamentu. Ale się cieszę. Kolejny diament na moje konto.
Kolejny?
Chwila, chwila.
Więcej diaksów.
Wow.
Podzielisz się?
Pomyślę nad tym, może ci dam jednego. Tak na pamięć, że jestem super fajny. Wow, ale znalazłem rudę.
Muszę wam powiedzieć, że marnie zginąłem.
Tak.
Jestem tak wściekły, że Pitagoras to opowie.
Oglądaj, wystarczy, że obejrzycie poprzedni odcinek. Bo przed jego końcem właśnie.
A my wtedy kręciliśmy?
Tak. Halo. No nie no, super.
O nie. Moja krytyczna śmierć.
Była na flashu. Tylko że jest jeszcze jeden problem. Że muszę sobie zrobić nowy kilof, ponieważ tamten się skończył na poprzednim odcinku. Dobra, żeby nikt mi nie przeszkadzał, tutaj żaden potwór.
Dobra, szybko znajdź złoto, bo ja już chcę zniszczyć to.
Halo, jeszcze raz to muszę zdobyć ten.
No właśnie.
Dobra.
Redstone?
Chwilę, zabrałam... A.
Przecież to było redstone.
Nie, tylko go zobaczyłem. Można zrobić teraz piecyk. Chwilę, potrzebuję jeszcze... O nie.
Idź.
Nie! To nie może być prawda!
Ty się sobie smucisz, a ja co? Ja miałem gorsze rzeczy.
Czy ty nie rozumiesz? Nie mam żelaznego kilofa i nie mam żelaza. I nie mam crafting stołu.
Nie mam motyki.
W tej chwili, Kuba, bierz crafting stoł i szybko idź do mnie.
Ej, patrz, tego wzięły 2 miliony.
Bierz crafting stoł i do mnie idź.
Twój?
Nie, bierz jakikolwiek crafting stoł.
Nie mam.
No to zniszcz jedno drewno i zamień w crafting stoł. O nie, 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 nie.
Ale czemu? Ja mam zginąć z głodu zaraz.
W takim razie ja wezmę twojego pada.
Ale ja chcę moje rzeczy.
Wsadzimy do skrzynki na twoim domku. Wtedy to po prostu...
Ale nie, ja chcę moje rzeczy. W sensie tam chcę żelazny miecz.
Nie odzyskasz ich tak łatwo. Myślisz, że to takie proste? Jeszcze spadłem na dół.
To nie jest proste, wiesz czemu?
No bo one są zamurowane i być może zniknęły na zawsze?
Tak.
No właśnie. O rany. Nie no weźcie, to nie może być prawda. No przynajmniej są moje ziemniaczki.
Zaraz mną zginiesz.
Trudno, że zginę i trzeba dać jakoś do swojego domku, nie?
Daj, ja znam przejście drabiną. Moje rzeczy.
Bo później je weźmiesz. Teraz jest ważniejsza misja. Czekaj.
Weź, to jest ważniejsze niż stracenie wszystkich rzeczy.
Spokojnie, nie...
Wiesz co, lepiej się tobą zabije, bo <laughs> wiesz. Bo ma tylko jedno z tego. Jeszcze autosaving?
Ej!
No nie, no weźcie, to nie możemy.
Nie, odejdź! Bo się zesejwuję, jak umrę.
Czemu? No co z tego? Przecież ty masz umrzeć, żeby później mieć wszystkie serduszka i głód.
No tak, ale jak ciągle będziesz włączył, to ciągle będzie respawn.
To tak... To <laughs> na Xboxie tak jest autosave co jakieś 30 minut. Będziemy musieli trochę poczekać. To w następnym odcinku to albo nie. O, albo dobra, to poczekamy. Dobra, to teraz umrzemy dalej. Gdzie, dobra. Jesteśmy z powrotem. Teraz trzeba tylko... Gdzie ten kaktus był? Tutaj. Czyli to jest drewienko. Na wypadek weźmiemy też drugie. Dobra. Teraz musisz wziąć kilof. Co?
Moje rzeczy.
<laughs> Taka jest właśnie tragiczna rozpacz.
Oszalałem.
No. To tak ty zawsze.
Oko pająka. Trudka.
Szybko! Kilof, kilof, kilof. Tak, to jest kilof, dobra. Postawiłem, dobra. Ten odcinek będzie się nazywał chyba Operacja Diament.
A ty nie masz żelaznego kilofa, zgadłem.
Szybko. Tak, akurat mi się musiał skończyć. Dlatego właśnie zawsze trzeba mieć crafting stół, jak się idzie do kopalni.
A ja mogę ci go przynieść?
Nie, tym Nie, bo ty będziesz jeszcze chciał, żebym ci...
Ja chcę!
Co to jest? Żebym ci dał parę diamentów później. Ja już ciebie znam.
Nie, nie będę.
No ja szybko, ja szybciej to zrobię.
No weź.
Chcesz?
Ja chcę się ruszać moim.
Chcesz?
Tak.
Dobra, ale szybko dojdź do mnie, jasne? A ja sobie pójdę.
Masz mapę?
Że mam.
To pokaż, gdzie jesteś. Okej, mam iść. O.
Nie, nie masz iść do góry.
Okej.
Dlatego właśnie, dlatego to jest właśnie, bo to musi zrobić ekspert. Ale, <laughs> dobra, to była fałszywa dróżka. Teraz powinniśmy, poczekaj, teraz byliśmy w tej sali i moje dwie dziurki, które to były moje?
Nie.
Ta jest zamurowana to chyba nie.
To?
Nie, tam jest węgiel, to moje.
To?
To? No to. Ja tak szybko pochodni nie postawiłem. A zresztą ja ze swojego już wyszedłem.
A no, serio. Dobra, szybko.
Mogę ja dojść?
Poczekaj.
Fajna ta misja, diament.
Operacja diamond. Wow! Jeżeli tam spadniesz, to umrzesz. Trzeba będzie to <laughs> zrobić troszkę lepiej. Dobra. Pójdziemy metodą spadania i tworzenia. Aaaa! Żyjesz? Dobra. Teraz tylko musisz szybko. To jest to niesamowite! Jak to w ogóle możliwe? Dobra, po drodze będziesz miał co chwilę te ściany. <laughs> Zrobiłem antypotworowe, nie?
To mogę?
Poczekaj jeszcze chwilkę. Dobra.
Coś mi mówi, że większość tego odcinka to będziesz mną grał.
No, odkrycie. Ale wiesz, jesteś też sławny. <laughs> Nie no właśnie.
A właśnie, jej Pitagoras chcę być sławni, a przynajmniej ja.
Tak, on chce być również sławny.
A ty, Pitagoras? Okej, teraz mogę już wychodzić.
Dobra, to masz. Możesz iść.
Ej, kilof drewniany?
No, dobra, dam ci go.
I po co mi drewniany, ale dobra.
Dobra.
Jestem super bohaterem.
Dobra, to teraz wychodź. Wychodź, no, dawaj.
Czekaj, chcę zobaczyć, czy się marnuje, ale...
No idź do tej kopalni, dawaj. Możesz sobie teraz iść i pokopać węgiel. A ja jestem... <laughs> Dobra.
Węgiel, nędznie, prawda? Poczekaj, to masz crafting table. Zrobię sobie kamienny.
Nawet dwa. Chcesz jeden? Chcesz?
No.
O, zrobiłem dwa crafting. Zrobiłem dwa.
Podaj.
Tylko go nie spal.
Okienko.
<gasps> O!
Krawędzi.
Dobra.
Okej, to ty zacznę. On się spali!
No to szybko, zanim się spali.
Szybko.
A ja muszę zrobić piecyk.
Okej, teraz szybko.
A ja muszę zrobić piecyk. I w tym piecyku napalić moje żelazo.
Prawie wpadł do lawy, dobrze, że je uratowałem. Okej.
Tak, czekamy. No od razu też przesmażę moje żelazo.
Misja diament.
Ej, to czekaj. Jedna taka rzecz. Albo nie. Rób co chcesz, może znajdziesz złoto, dawaj. I tak twoje życie nie jest potrzebne tutaj. Chyba że chcesz, co? Chcesz żyć?
Chcę.
No to dawaj, postaraj się. Tak.
Przeżyję tu. Zobaczysz, że tutaj przeżyję.
Dobra, niech ci będzie przecież. Wow, jak będziesz szedł do góry, to się nie dziwić.
Mam jeden patyk! Mogę zrobić sobie żelazny mieczyk, jak wykopię. Lawa.
No. Tak, mam! To jedna z najlepszych chwil w historii Minecrafta.
Co?
Żelazny!
Żelazo!
No to kopaj. Przyda ci się żelazo.
Bardzo. No już trochę mniej jestem wściekły. Ale to nie oznacza, że...
Spaliłem diament. <laughs>
Lepiej zróbmy tą fabrykę diamentów.
Spaliłem diament. Nie! <laughs> Najgorsze z najgorszych. Dobra, na szczęście będzie jeszcze dużo diamentów.
Mam 6. Możesz zasejwować? Czy raczej nie?
Kuba, tutaj nie robi się save'ów. To jest taka właśnie... To właśnie są plusy tej serii. Oj. No to jest problem. Tutaj wszędzie jest lawa. Nie, dobra. Ten diament jest zabezpieczony przeze mnie. Tak. Diamant!
A może ja znajdę? Jak tak, to się zdziwię. Ale będę mógł go wykopać, bo mam żelazo, mam kamień na piecyk. Żeby je przetopić. Mam jeden patyk. Więc raczej nie zrobię. A może... A nie, nie mam żadnych desek.
Chwila, chwila. Tutaj... Tutaj były tylko 3 diamenty cały czas. Znaczy były 4 diamenty.
Masz 12 patyków?
Nie, to pochodnie. A nie, 12 patyków też mam. Kurde! Zmarnowałam! No zresztą wyrzuciłem jeden diament. Ej, tam jest woda i obsydian. Więcej diaksów może być. Dobra, oddawać mi. Oj. O, przetopiło się chyba wszystko. O nie, trochę zostało. Ale jest okej. Dzięki bardzo, to... Oj, już chyba przeskoczyli. Dobra.